Tak? No to słucham cię.
No i co tam? Babcia, no i co? Dzwoniłaś do taty?
Nie, bo nie mogę się dostać. A ty?
Ja?
No.
No dzwoniłem.
No i co?
No i ja teraz sam nie chcę wracać do domu, no nie?
Co?
A na jaki numer dzwoniłaś?
Radek, słuchaj, naprawdę, jak Boga kocham, bo ja wujkowi przyrzekłam, że ciebie tam nie będzie, że przyjdziesz do domu, <clears throat> a oni będą sami. Co cię oni obchodzą, czy tam ktoś przyszedł, czy nie przyszedł, ale ja teraz będę spała od jutra i Kamilowi i Filipowi koło dupy tak zrobię, że będę was miała na uwadze, ale ty tu będziesz spał, a mnie tu nie będzie. Przez to, że taki robisz bałagan, nie chcesz ze mną wracać, to teraz ja tam będę spała, będę kontrolować. <clears throat> A ty będziesz też spał w domu.
Ale ja sam nie mogę wrócić. Jak tata będzie wracał, to mnie weźmie.
<clears throat> No to kiedy ojciec wróci?
No właśnie nie wiem, bo on jeszcze nad wodą jest podobno.
On jest pod numer.
Bo on na ryby pojechał.
Co?
Bo on na ryby pojechał.
Przecież to jest niemożliwe.
No tak.
Zadzwoń. Zadzwoń jeszcze raz, Radek.
Ale on mówił, że zadzwoni do mnie, jak będzie wracał, bo z nim gadałem już, żeby przyjechał po mnie. A teraz nie chcę sam wracać, bo mnie porwią.
No teraz to jest. Te działczyska pewno przyszły i nie chcesz przyjść. A ich opierdolę tych Kamila i tego to no naprawdę. Ja tam jutro przyjdę, ale tak ich spierdolę, że naprawdę. Oni mnie oszukują.
Babcia?
Co?
No?
Ja czekam na ciebie jeszcze pół godziny.
Babcia!
Biorę taksówkę i jadę tam do was zaraz. Ja mam pieniądze i tu tylko teraz prałam, to sobie wypiorę i teraz poproszę tam dychę chyba. Więcej mnie nie będzie kosztować i wróci ze mną. No, chcesz tak?
Nie.
Co?
Nie.
No, bo tamte towarzystwo wypierdolę, zaraz z miejsca. Za pół godziny mogę być. Także ja tam z wami zrobię koniec, bo ja jestem do tego zdolna do wszystkiego. Zobaczysz, ja jestem na chodzie i naprawdę zobaczę, kto tam jest, co pijecie, co robicie i będzie najlepiej. Ja to wszystko rozszyfruję. Za do godziny to mam klucze wejść, mam. No i czapka na głowie. Jak się nie załatwi z ojcem, żebyś tutaj przyjechał do godziny, to pamiętaj o tym, że ja tam jestem. Do godziny czekam na ciebie. A tu daleko taksówki są? Niedaleko.
Daleko.
Nie, to kawałek, to mnie taką starszą kobietę to nikt tutaj nie porwie. Przyjeżdżaj i raduś.
Ej, to przyjedź, babcia, jak coś.
Co?
Nie, nie przyjeżdżaj.
Ale jaja. O kurna, ja się wyślinię.
Człowieku!